Święta siostra Faustyna napisała w swoim dzienniczku podczas Wielkiego Tygodnia Męki Pańskiej w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. dwudziestego piątego marca, Wielki Czwartek. W czasie mszy świętej ujrzałam Pana, który mi powiedział: połóż swoją głowę na piersi mojej i odpocznij. Przytulił mnie Pan do serca swojego i powiedział: dam ci cząstkę męki mojej, ale nie lękaj się, ale bądź mężna. Nie szukaj ulgi, ale przyjmuj wszystko z oddaniem się woli mojej. Kiedy Jezus się żegnał ze mną, ból ścisnął mi duszę tak wielki, że nie da się to wyrazić. Siły mnie opadły fizyczne. Prędko wyszłam z kaplicy i położyłam się do łóżka. Zapomniałam, co się wokół mnie dzieje. Dusza moja była w tęsknocie za Panem i cała gorycz Jego boskiego serca udzieliła mi się. Trwało to do trzech godzin. Pragnęłam gorąco spędzić noc całą w ciemnicy z Panem Jezusem. Modliłam się do jedenastej. O jedenastej powiedział mi Pan: połóż się na spoczynek. Dałem ci przeżyć w trzy godziny to, com cierpiał przez noc całą. I natychmiast położyłam się do łóżka. Sił fizycznych nie miałam wcale. Męka odebrała mi je zupełnie. Cały ten czas byłam jakby w omdleniu. Każde drganie serca Jezusa odbijało się w moim sercu i przeszywało moją duszę. Nawet gdyby te męki mnie samej dotyczyły, to bym mniej cierpiała. Ale kiedy patrzę na tego, którego ukochało całą mocą moje serce, że On cierpi, a ja mu w niczym ulżyć nie mogę, serce moje rozpadło się w miłości i goryczy. Konałam z Nim, a skonać nie mogłam, ale nie zamieniłabym tego męczeństwa za wszystkie rozkosze świata całego. Miłość moja w tym cierpieniu spotęgowała się nie do pojęcia. Wiem, że Pan mnie podtrzymywał swą wszechmocą, bo inaczej nie wytrzymałabym ani chwili. Wszystkie rodzaje męki przeżywałam razem z Nim w sposób szczególny. Nie wszystko jeszcze świat wie, co Jezus cierpiał. Towarzyszyłam Mu w Ogrójcu i w ciemnicy. W badaniach sądowych byłam z Nim w każdym rodzaju męki Jego. Nie uszły uwagi mojej ani jeden ruch, ani jedno spojrzenie Jego. Poznałam całą wszechmoc miłości i miłosierdzia Jego ku duszom. W piątek z rana zaraz odczułam mękę w ciele swoim pięciu ran Jego. Cierpienie to trwało do godziny trzeciej.
Chociaż na zewnątrz nie miałam żadnych śladów męki, te jednak nie mniej są bolesne. O jedenastej Jezus rzekł do mnie: Hostio moja, Tyś jest mi ochłodą dla udręczonego serca mojego. Myślałam, że po tych słowach spali się serce moje. I wprowadził mnie w tak ścisłą łączność z sobą. Jestem zanurzona w niepojętej miłości i w niepojętej męczarni z powodu Jego męki. Wszystko, co się dotyczy Jego istoty, i mnie się udziela. O godzinie trzeciej modliłam się krzyżem za świat cały. Jezus już kończył swoje śmiertelne życie. Słyszałam Jego siedem słów. Potem spojrzał na mnie i rzekł: Umiłowana córko serca mojego, Tyś jest mi ochłodą wśród strasznej męki. Kiedy Jezus oddał ostatnie tchnienie, dusza moja roztopiła się z boleści i dłuższy czas nie mogłam przyjść do siebie. We łzach znalazłam jakby ulgę. Ten, którego umiłowało serce moje, kona. Czy kto pojmie boleść moją? Przed wieczorem usłyszałam przez radio pieśni, czyli psalmy, jak śpiewali kapłani. Rozpłakałam się i cały ból znowuż mi się odnowił w duszy i płakałam, nie mogąc się utulić w boleści. Wtem usłyszałam głos w duszy: Nie płacz, już nie cierpię. A za wierność, z jaką towarzyszyłaś mi w męce i śmierci, śmierć twoja będzie uroczysta i będę ci towarzyszył w tej ostatniej godzinie. Umiłowana perło serca mojego, widzę miłość twoją tak czystą, więcej niż anielską, dlatego więcej, że walczysz. Dla ciebie błogosławię światu. Widzę wysiłki twoje ku mnie i one zachwycają serce moje. Po tych słowach już nie płakałam, ale dziękowałam Ojcu Niebieskiemu za zesłanie nam Syna swego i za dzieło odkupienia rodzaju ludzkiego. Jezus mi każe odprawić nowennę przed świętem miłosierdzia i dziś ją mam zacząć o nawrócenie świata całego i o poznanie miłosierdzia Bożego. Jezus powiedział: Pragnę zaufania od swoich stworzeń. Zachęcaj duszę do wszelkiej ufności w niezgłębione miłosierdzie moje. Niechaj się nie lęka do mnie zbliżyć dusza słaba, grzeszna, a choćby miała więcej grzechów niż piasku na ziemi, utonie wszystko w otchłani miłosierdzia mojego.
Wielka tajemnica miłości Jezusa, która objawiła się świętej siostrze Faustynie w czasie Wielkiego Tygodnia, to coś, co trudno objąć umysłem, ale można poczuć sercem. Ten tekst to nie tylko opis mistycznego doświadczenia. To prawdziwa obecność Boga, który pozwala duszy ludzkiej zanurzyć się w głębi swojej męki, ale też swojej miłości. To historia intymnej relacji duszy z Panem, relacji, w której wszystko, co ludzkie, zostaje przeniknięte tym, co boskie. Cierpienie przestaje być przekleństwem, staje się łaską. Tęsknota nie jest brakiem, lecz przestrzenią spotkania, a ból nie jest końcem, lecz drogą, na której rodzi się najczystsza miłość. Miłość, która nie ucieka od męki, ale w niej znajduje pełnię. Miłość, która nie domaga się zrozumienia, ale ufa bezgranicznie. Miłość, która nie oczekuje niczego w zamian, ale daje wszystko, co ma. Faustyna została zaproszona do tajemnicy cierpienia Chrystusa nie po to, żeby się bała, ale żeby mogła być z Nim w Jego samotności. Bo Jezus naprawdę pragnie obecności człowieka, nawet w swojej agonii. Pragnie towarzyszenia, bliskości, wspólnego trwania. Nie dlatego, że potrzebuje pomocy, ale dlatego, że w Jego miłości nie ma samotności. Każde słowo, które wypowiedział do świętej siostry Faustyny Pan Jezus, jest pełne czułości i delikatności. Widzimy w tym tekście Boga, który nie tylko cierpi, ale i zauważa, docenia, błogosławi, pociesza, obiecuje. Boga, który zna duszę lepiej niż ona sama i który swoją obecnością sprawia, że nawet najboleśniejsza ciemność rozświetla się pokojem. Boga, który patrzy na serce i mówi: jesteś dla mnie ochłodą. To niewyobrażalne, że dusza ludzka może stać się dla Jezusa ukojeniem, kiedy On sam przeżywa największą mękę. W tej historii jest siła, która nie pochodzi z człowieka, to siła łaski. To ona podtrzymuje, gdy wszystko w człowieku się kruszy. To ona pozwala przeżywać cierpienie z takim pięknem, które staje się świadectwem innego, wiecznego świata. Tu chodzi o prawdę o Bożym sercu, o prawdę, która mówi: nie lękaj się. Jesteś kochany bardziej niż potrafisz sobie wyobrazić. Nawet jeśli jesteś słaby, nawet jeśli masz więcej grzechów niż piasku na ziemi, to wszystko może zatonąć w otchłani miłosierdzia Boga.
I właśnie w tym tkwi najgłębsza nadzieja. W tej łagodności Jezusa, który zna każdą naszą ranę, każde drżenie duszy, każdą łzę i który nie odrzuca, nie karze, nie zawstydza, tylko bierze to wszystko na siebie i przytula do swojego serca. On naprawdę jest obecny w każdej twojej ciemności, w każdym bólu, w każdej modlitwie, której nie jesteś w stanie dokończyć. I mówi to samo, co świętej siostrze Faustynie. Nie płacz, już nie cierpię, ale za twoją wierność dam ci coś piękniejszego, niż jesteś w stanie sobie wyobrazić. Kocham cię tak bardzo, że błogosławię światu przez twoje serce. To nie jest tylko mistyczna wizja. To zaproszenie do życia z Panem Jezusem naprawdę, głęboko, całym sobą, bo w Jego męce jest nasze ocalenie, a w Jego miłosierdziu nasze życie. To, co przeżyła święta siostra Faustyna, nie jest zarezerwowane tylko dla wybranych mistyków. To obraz tego, do czego każdy człowiek jest zaproszony, do zjednoczenia z Jezusem w codzienności, w trudzie, w cierpieniu, ale też w miłości, która nie ma granic. Bóg nie oczekuje od nas nadzwyczajnych czynów. On pragnie serca gotowego, by z Nim być. Pragnie wierności w najmniejszych rzeczach. Pragnie naszej obecności wtedy, gdy świat odwraca wzrok. Bo to właśnie taka miłość, cicha, wytrwała, wierna aż do końca, staje się najpiękniejszym darem dla Niego. Święta siostra Faustyna była jak żywa hostia, którą Pan Jezus złożył na swoim ołtarzu miłości. Jej cierpienie, choć bolesne, zostało całkowicie przemienione, bo zostało połączone z cierpieniem Jezusa. W Jego ranach znalazła sens, w Jego spojrzeniu siłę, w Jego słowie pokój, a wszystko to bez skargi, bez narzekania, bez buntu. Bo kto naprawdę kocha, ten nie szuka zrozumienia, tylko pragnie być z ukochanym w każdej chwili, nawet jeśli ta chwila boli. To właśnie w Wielkim Tygodniu szczególnie można doświadczyć, że cierpienie, choć dla świata niezrozumiałe, w świetle krzyża nabiera nowego znaczenia. Nie jest końcem, ale drogą. Nie jest karą, ale łaską. I choć po ludzku boli, choć odbiera siły i łamie serce, to jednak staje się przestrzenią największej bliskości z Jezusem.
Takiej, której nie da się wyrazić słowami. Bo On sam przychodzi, patrzy z miłością, przytula do serca i mówi: Ty jesteś mi ochłodą. A w tym jednym zdaniu zawiera się wszystko. Całe niebo schodzi do duszy, która trwa przy Bogu w wierności, w oddaniu, w pokorze. Te dusze, takie jak Faustyna, przemieniają świat. Nie przez wielkie czyny, nie przez potężne słowa, ale przez cichą, wytrwałą obecność przy ukrzyżowanym. To one są światłem w mroku, balsamem na rany Jezusa, błogosławieństwem dla całej ludzkości. I ty również możesz być taką duszą, bo Bóg nie szuka doskonałych, On szuka wiernych. Nie patrzy na siłę, ale na serce. A kiedy widzi serce kochające, mimo bólu, mimo trudu, mimo niepewności, wtedy zstępuje do niego z całą pełnią swojego miłosierdzia. I wtedy ta dusza, choćby nie miała nic, staje się domem dla Boga. A to jest największy zaszczyt, najgłębsza radość, najcichsza, a zarazem najpotężniejsza rewolucja miłości. Nie trzeba wiele, by się do Niego zbliżyć. Wystarczy jedno pragnienie, być z Nim. Wystarczy zgodzić się, by On był wszystkim, a wtedy, nawet jeśli świat cię nie rozpozna, nie zrozumie, nie doceni, Jezus spojrzy i powie: umiłowana duszo mojego serca, to przez ciebie błogosławię światu. I to będzie znaczyło więcej niż wszystkie tytuły, zaszczyty i słowa razem wzięte, bo to będzie znaczyło, że twoje życie stało się jednym z Jego miłością. Amen.